Moskwa namaściła go jako namiestnika Stalina w powojennej Polsce. Jak to możliwe, że agent NKWD i działacz Kominternu Bolesław Bierut został prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej? Przedwojenny polski komunista urodzony w roku 1892, czyli rówieśnik takich bohaterów jak generałowie Maczek, Anders czy Sosabowski. Negatyw. Jego biografia nie była jednak chwalebna, ale haniebna. Bierut już od najmłodszych lat w zaborze rosyjskim był działaczem PPS Lewicy. Bynajmniej nie niepodległościowej. W roku 1925 przedostał się do ZSRR, gdzie uczestniczył w kursach Komunistycznej Partii Polski. W końcu trafił do Polski, ale został zidentyfikowany i zamknięty w więzieniu. Po ataku Niemiec na ZSRR od lata 1941 roku przebywał w Mińsku. Był kierownikiem Wydziału Żywnościowego pod niemiecką administracją, ale pozostawał jednocześnie agentem wywiadu sowieckiego. Stał się później najważniejszym sowieckim agentem, który miał zbudować po wojnie komunizm w Polsce. Był najważniejszym politykiem PKWN i to on wiernopoddańczo postulował oddanie Lwowa ZSRR. Gdy przyszło tak zwane wyzwolenie, już od roku 1945 mieszkał i urzędował w Belwederze jako pełniący obowiązki prezydenta RP. Stale towarzyszyła mu liczna obstawa, w większości radziecka. W 1947 wyłoniony w sfałszowanych wyborach Sejm Ustawodawczy wybrał Bieruta na prezydenta. Jego rządy były okresem największego nasilenia stalinowskiego terroru w Polsce, w którym poddano represjom setki tysięcy Polaków. W ocenie historyków był jednym z największych, jeśli nie największym zbrodniarzem w całej historii Polski. Człowiekiem odpowiedzialnym za śmierć wielu tysięcy ludzi. Zmarł w tajemniczych okolicznościach, gdy pojechał na 20. Zjazd Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego do Moskwy w roku 56, gdy rozpoczął się proces destalinizacji.